No i powiem tak, jesteśmy w centrum jakiejś wielkotnej kopalni. Ja się nie spodziewałem, że coś takiego natrafię w serii, bo powiem rzadko.
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found.
Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Minecraft Hardcore 3, ostatnie wyzwanie. Moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy naszą akcję. Słuchajcie, jak wiecie, sami skończyliśmy na momencie tam, gdzie był Creeper i jak pamiętacie, prawie mnie rozwalił. Słuchajcie, wróciłem się na razie na górę i wszystko tam sobie zaniosłem, trochę wykopałem bez was troszeczkę i wróciłem tutaj, ponieważ mi się pochodnie skończyły. Nagrywałem ten odcinek i zrezygnowałem z niego, ponieważ myślę, że byłoby najlepiej, słuchajcie, w tym miejscu moim, słuchajcie, tutaj po prostu wrzucić tam pochodniami, bo już mam tego sporo. Jak widzicie, mam tutaj prawie całe 3 staki tego całego, słuchajcie, tego, no tego pochodni, <laughs> tych pochodni. Moi drodzy, słuchajcie, wracamy tam, no i powiem szczerze, że troszeczkę powiem szczerze i powiem, moi drodzy, bardzo, że to jest naprawdę ogromna kopalnia i naprawdę natrafiliśmy na wielki, wielki skarb, który naprawdę można naprawdę tutaj dużo zwiedzić. Mam nadzieję, że to coś tu nie przeoczyłem, i więc sobie patrzę tylko, czy coś tam nie przeoczyliśmy tego. Hop, szkielet. O, widzicie, już ciało. Już ciało mu się, no. Dobra, słuchajcie, tutaj trafiliśmy, gdzie był ten creeper nas chciał, no, znaczy, no, na szczęście ten creepera już nie ma, <laughs> ale no mało brakowało, byśmy tu skończyli. Chyba deszcz pada, tak mi się coś zdaje. Moi drodzy, słuchajcie, no i zaczynamy nowóż naszą akcję przygodową. Tutaj zombie nawet tam jest, nie mam szans nawet tam się przedostać. Póki mam troszeczkę strzałów, ale znaczy mogę zrobić łuk już, bo uzbierałem trochę tego nici. No i czekajcie, musimy wrócić do tego miejsca, gdzie Dobra, powiem szczerze tak, jest tu cholernie źle. Ja nie wiem, co tu robić. <laughs> Tak tego jest dużo. Tu mam węgiel jeszcze, wiecie co, wykopmy trochę tego węgla. Mogłem też zrobić kilof, ale nie mam drewna niestety. Słuchajcie, jak mi się skończy kilof, to po prostu rezygnujemy tego miejsca. Ja pierdzielę. I po prostu wrócimy tu później, innym razem odcinku, bo mam zamiar jeszcze, powiem szczerze, trochę tutaj <laughs> inne mam zamiary i plany, trochę wam tu nagrać. O chorobcie, no. Wszystko mi zasypuje. Węgiel mi bardzo jest potrzebny, więc potrzebujemy tego węgla bardzo. Póki co na razie nieźle z sytuacją. Patrzę, czy tam nie ma kogoś tam, potwora, ale chyba nie ma. Nie, coś tam stoi chyba. Dobra, idziemy. O! Fuck! Fuck! <laughs> Ale zasadzka, widzieliście to? <laughs> Uff, fuck. Gdzie on stoi? Tu stoi, patrzcie, to Francja jedna. Dobra, widzicie, jesteśmy tutaj po prostu odcięci. Nie będę ryzykować walką z szkieletem. Żadne skarby tego nie zrobię. Tutaj chyba był właśnie gdzieś mieliśmy ten respawn, nie mogę przypomnieć sobie, gdzie to było. Ale czekajcie, coś tu znajdziemy. Tutaj do góry było? Chyba tutaj skończyłem zwiedzać w ogóle, tak mi się coś zdaje. O. Teraz co robię jest bardzo głupie. Cholernie ryzykuję. Coś tam właśnie chodzi. Nie wiem, czy to tam, czy to tu. O, o. Dobra, słuchajcie, tu słyszę pająka i lepiej byłoby go unikać, jak to jest bardziej możliwe. Dobra, słuchajcie, jest bardzo dobrze. Na razie jest tak, ile mamy czasu? Mamy 15 minut, jeszcze spokojnie. Moi drodzy, sobie tutaj pozbieramy na razie materiały. Powiem szczerze, cholernie się boję tutaj cokolwiek zrobić, bo muszę się bardzo dobrze przygotować. A nie chciałbym bardzo tu ginąć w tej serii, jak mówiłem wcześniej. O, na szczęście nic nie ma pod nami. Nad nami chyba chodzi pająk, tak słyszę ciągle, bo jest naprawdę no ciężko, jest ciężko. W ogóle wszystkim. Myślę, że nie to tam siedzi. No byłoby nawet dobre, fajne nawet. To nie to by siedział. No tak. Zobaczmy, czy nie ma nikogo tam.
Teraz naprawdę ryzykujemy. Widziałem pająka. No nie jest ciekawie, nie powiem, nie jest ciekawie. Mamy dobrze, mam duże szczęście naprawdę, że mamy tu węgiel. Mogę pozbierać tego węgla przynajmniej. Trochę. Widzę, że creeper za mną stoi. <clears throat> Powiem tak, musimy być bardzo ostrożni, co tu robimy. Bardzo. Bo widzę, że tutaj żarty się skończyły. Więc za każdym tu progiem już na mnie tutaj czyjają gdzieś, więc muszę uważać. No i tak, tutaj skończyliśmy, bo pamiętam, tutaj chyba zwiedzałem trochę tę większą kopalnię. Może wam tu pokażę część tego nagrań. Tutaj tak, tutaj widzę, że nie ma co tutaj na razie tutaj robić, bo tutaj mamy ogarnięte po prostu. Nie mogę się przesuwać, no. Dobra. Tutaj byłem też, ale skończyły mi się surowce właśnie, pochodnie. I tutaj jakby co tutaj nagrywałem, nie wiem, czy wam tu pokażę, to mam materiał, mi się nagrał. <clears throat> To będziecie mieli tutaj, bo tutaj sobie powiem szczerze, tutaj zrezygnowałem z tego. No bo po prostu mi się pochodnie skończyła, a jeszcze miałem kilka, no 10 minut odcinka i trochę głupio było przerywać w takim momencie. No dobra, widzę tak, tu był zombiak, nie ma go, czyli gdzieś po raz. Możemy, słuchajcie, zaryzykować tą akcją i iść dalej. Dobra, zwiększymy ta wodę. No i dobra, słuchajcie, woda już tu nam nie będzie przeszkadzać. Mam nadzieję, że zombiak się pali. O, patrzcie, patrzcie. O, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. O, fuck. To Francja, no.
Uff, powiem szczerze, oj sorki, <laughs> muchnąłem wam tutaj. O Jezu, powiem szczerze, że się tak denerwuję, że nie wiem, co tu zrobić. No wiecie co, wchodzimy tutaj. Wiem, że to jest bardzo głupie, co... Oho, patrzcie, tu stoi, siedzi. Nie, nie, oni potrafią dobrze snajpić, więc nie ma co. Zobaczmy, zobaczmy. Sorry, że tak mucham może mikrofon, możecie mieć takie wrażenie, że jestem na dworzu czy coś, ale uwierzcie, że naprawdę nie, ja się tutaj cieszę cholernie. Myślałem, że to się zawali czy coś. No tutaj nic. Tylko jestem zawiedziony. <clears throat> No i powiem tak, jesteśmy w centrum jakiejś wielkotnej kopalni. Ja się nie spodziewałem, że coś takiego natrafię w serii, bo powiem szczerze, rzadko na coś takiego mogę natrafić. To słuchajcie, nic się nie dzieje przypadkiem, więc skoro mi się takie coś pojawiło. O cholercia. Gdzie? Patrzcie, to tutaj się... Patrzcie, to cholera jedna. No, po prostu. Gdzie co? No. No masz, Franco. Zginie? No cholera jeden. No z nimi to trzeba krótko widzę, bo... Tu chyba tam był spawner, chyba. Albo tam wyżej trochę było. Dobra, słuchajcie, jest czysto. Ogarnęliśmy już kolejne, widzę, piętro. <clears throat> Sorki. Powiem szczerze tak, no <laughs> kurde, robi wrażenie. W ogóle bardziej niż, powiem szczerze, nigdy nie miałem takiej okazji, żeby na serii jakikolwiek nagrać taką właśnie akcję, bo bardzo chciałem takie coś mieć, a widzicie, poczekałem sobie, a spełniło się życzenie. Ale słuchajcie, tak. O, dobra, wiecie co, ja tam nie będę ryzykować dalej iść. Więc na razie póki co idziemy na spokojnie. Póki co tutaj jeszcze muszę zobaczyć, czy coś tu nie ma. Tutaj sobie połóżmy pochodnie. Powiem tak, moi drodzy, jak sprawa koronawirusa, słuchajcie, zostańcie w domu, po prostu nie wychodźcie.
Bardzo bym was prosił o to, bo ja nie chcę, żebyście się zarazili tym koronawirusem, a naprawdę tym nie ma żartów, więc naprawdę to jest naprawdę zagrożenie dla nas wszystkich. No, idziemy dalej. Ale naprawdę, słuchajcie, nie wychodźcie z domu, na rower nie idźcie nawet. Ja wiem, że to może być ciężko dla was. To wszystko, aha, pajęczyny tam są, coraz więcej tych pajęczyn. Aha. O, świetnie, wiecie co to jest? Tam jest spawner. O, o. O, o. Widzę tak, są te małe gnojki i nie cieszę się na ich widok. W żadnym razie nie będzie łatwa walka z nimi, jeśli tam jest ktoś. Ale słyszę jednego, już się zrespił, już zdążył jeden. Patrzcie, mamy spawner pająków, to jest bardzo dobry materiał, bo ponieważ będę mógł, słuchajcie, je wykorzystać do akcji, słuchajcie, ale tych pajęczych jest tak, cała kolumna, ja pierdzielę, ale będę miał nici. O, powiem szczerze tak, <clears throat> nawet się nie spodziewałem, że tak będzie akcja z takim odcinkiem, naprawdę. <laughs> Nie wiem, co tu powiedzieć nawet. Sami widzicie, że nie mam w ogóle pojęcia, nawet nigdy takie czegoś się nie spodziewałem, że takie na serii będę miał okazję. Ale niektórzy powią sobie, kurde, a czym się ty cholera, Oskar, czym się jarasz? Co takiego fajnego jest, Oskarze? No powiedz nam, no kurde, powiem szczerze, że nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem. O, chorobcia. Tam gdzie są te pająki? Tam są. Tam są, są. Są, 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 tylko nic nie widzę ich. Chyba są na górze, wiecie? Tak mi się zdaje, bo tutaj chyba zdeaktywowałem im tutaj wszystko. No dobra, słuchajcie, nie jest dobrze, nie jest dobrze na razie. Nie jest źle. Powiem szczerze tak. Dużo się dzieje dzisiaj w tym odcinku. Ale bardzo dobrze mamy takie nicie, właśnie dużo mamy nici. A właśnie te pająki, czasem te niektóre pająki potrafią takie malutkie, właśnie dużo tych kłaść te nici, więc mamy tutaj fabrykę nici, widzę. Kiedyś tutaj zrobię tak, że to będzie taka mobilna nasza baza, tutaj kiedyś tak zrobię tutaj, jeśli mi się uda przeżyć, bardzo bym chciał, żeby ten odcinek bardzo, przynajmniej 100 odcinków było, przynajmniej żeby te szanse nie szybko nie zmarnować, to przynajmniej żeby się udało, o chorobcia, żeby się nie zrespił teraz. Lepiej zablokować to pochodniami zawsze. Żeby po prostu, słuchajcie, nie zrobić tego, nie znaczy tu zrobić taką fabrykę tutaj nici. Mam też tam szkieletów, widziałem też fabrykę. Tutaj są.
Nade mną są tutaj, słyszę je bardzo dobrze. Tutaj są gdzieś za tą ścianą. Ale ja tutaj nie przyszedłem, żeby tutaj, słuchajcie, ścianę rozwalać czy coś. O, creeper. Widzę creepera. Nie wiem, czy widzicie go? Widzicie go? Tam stoi, siedzi taki po lewej rogu. O, widać go trochę. Nie wiem, czy wy widzicie, bo YouTube trochę to rozmazuje te takie ciemne komnaty. No dobra. Słuchajcie, idziemy dalej. Zrobimy szybko akcję. Aha. Jeszcze mnie nie zauważył. Patrzcie, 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 patrzcie. Nie ma nic ciekawego, widzę. O, dobra, fart. On chyba mnie jeszcze nie zauważył w ogóle. <clears throat> No, biedny creeper, nowóż. Biedny creeper, słuchajcie, nowóż został uwięziony w tym, <laughs> powiedzmy, pokoiku małym, biedny creeperek, ale ja się nawet nie żałuję, że on tam siedzi. Niech dobrze siedzi, bo nie mam zamiaru ich zabijać. No bo po prostu <laughs> trochę mi szkoda, bo one tak, wiecie, mają taki krótko stan <laughs> no, wiecie, aktywności fizycznej, więc no nie chciałbym, żeby on ginął niepotrzebnie, bo chyba się, nie wiem, chyba widocznie chcą się z kimś przyjaźnić, ale one mają takie chyba emocje mocne, że chyba wybuchają po prostu. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, co to jest, co tu mamy. Dobra, tu też jest to. Dobra, słuchajcie, jest to coraz lepiej. Tam są zombie, ten szkielet był. I powiem szczerze tak, to będzie ostra akcja, bo jeśli ten szkielet teraz stoi tam centralnie lewą, powiem tak, jestem bardzo zestresowany. Muszę zobaczyć na górę, czy nie ma jakiegoś przejścia, czy coś, żeby mi nie wyskoczył. O, patrzcie, zombiak już mnie zauważył. Zauważyłeś mnie, tak? Dobrze. Słuchajcie, jeszcze mam kilof, trochę czasu mamy jeszcze chyba. No jeszcze 3 minuty, słuchajcie, myślę, że nowy odcinek tutaj, słuchajcie, się pojawi. Zobaczymy się na pewno piątek, jak zawsze. Uff, się boję tam iść, bo ja nie wiem, jak wiecie, wlecę taką dziurę, jak ta Enderman mnie zabił w tym drugim odcinku, to powiem szczerze, że nie chciałbym popełnić błędu tego samego. Więc słuchajcie, sobie tu weźmy i słuchajcie, bierzemy to wszystko tutaj stąd. Dobra, to wszystko. No i został ten właśnie korytarz, tu widzę kolejne poziomy. I nie będzie to łatwa akcja, bo będę musiał to szybko zrobić. A zombiaka nie wiem, gdzie ten zombiak polazł.
O, widzieliście to? Widzieliście go tam? Tam siedzą cholery jedne, tam siedzą. Dobra, patrzcie, jak oczyszczamy ten teren. No nie, jestem, powiem szczerze, pod wrażeniem, że tak robię dzisiaj. Nie wiem, <laughs> co tam dzisiaj dopadło. Więc słuchajcie, robi się coraz ciekawiej. Moi drodzy, chyba myślę, że tutaj skończymy, bo zaraz będzie koniec odcinka. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się bardzo spodobało. Jeżeli tak, zostawcie tę łapkę w górę i oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco filmami, to zostaw tutaj guzik czerwony i oczywiście klikaj ten dzwoneczek. Oczywiście cię nie zmuszam, żebyś był na bieżąco, czy po prostu nie został moim widzem. To od ciebie zależy, czy się bardzo spodobało. Oczywiście cię tego nie zmuszam, ale jeśli bardzo ci się spodobało ten odcinek, to jak chcesz być na bieżąco ciągle, to pamiętaj, że możesz zawsze być. Oczywiście zapraszam na Facebook, bo też Facebook bardzo tam dużo się dzieje teraz ostatnio w moim kanale, też rozmowy, więc moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie, a ja tu zostaję i czekam was do piątku, więc słuchajcie, dalsza część, w piątek się widzimy o 10 rano, więc moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa!